Siema ludziska, tutaj Polski Kasper, a ze mną jest Ernesto!
No, siema.
Nagrywamy dzisiaj z takiej fajnej gierki. Yy, to jest...
Właściwie to Minecraft, tylko minigames.
No, minigierka. Dobra, widzimy się, jak zaczniemy grę. Dobra, ludzie, yy, to jest arenka taka z pistolecikami. Jak widzicie. Ja tu biję mieczykiem, bo jestem lepszy z miecza.
Który masz już level, bo ja już mam, czekaj.
Gościu skubaniec dobry jest.
sto czterdziesty piąty. A ty jaki?
Dednąłem.
To się łatwo wbija levele.
Ła! To ja. To ja. Ej, ej, to ja.
To byłoby mnie nie strzelać.
Dawajcie, jedziemy ich. Chodź na, chodź. Ile apteczek? Co to było? I nie mogę apteczek uży- ten użyć.
<laughs> No to, to nie są apteczki, to jest jedzenie. Ale tekstura zmieniona tylko.
Lol, W T F.
Jest!
Jak dobijecie, jak dobijecie trzy łapki w górę, to będzie w następnym odcinku I P do tego serwera.
Tak!
Nagroda będzie nowa.
Yy, no. Ej, yy, Kacper teraz bez sojuszu. Zobaczymy, kto jest lepszy w P V P.
No ja już gościa dednąłem.
No ja cię! Musiał mnie zabijać.
A dwóch naraz zabiłem, bo się tukli we dwójkę. Ja obydwóch na hita zdjąłem.
A jaki masz level? Napisz coś na czacie. Na, napisz coś na czacie, chcę zobaczyć, jaki masz level. A, piąty.
Czekaj. Czat, y, sterowanie. Nie to. Powiększę sobie skalę, bo nic nie widzę. Który mam poziom? Piąty.
A ty włączyłaś nagrywanie?
Nagrywa się cały czas właśnie.
Aha, nie wiedziałem.
No to już wiesz. Jak go tu z... <gasps> Jedno serduszko.
Dednąłem. Ale jestem lepszy w P V P na mieczyki.
Ja też.
Twój poziom dziesięć. Dziesiąty mam. Ile kosztuje jakaś taka lepsza broń, fajniejsza?
No, od stu.
Ja mam szósty level, to ja mam jakieś sześćdziesiąt.
Ale nie chodzi o level, tylko y, od stu y, monet. To jest taka fajna broń.
Wiem.
Na przykład snajperka.
A to amunicja się szybko kończy, co?
No to tylko przeładowujesz, masz nieskończoność ammo.
Siódmy poziom już mam. A chyba coś, co poziom dostajesz kasę, tak?
Za tobą.
Jaki nie ogar. Już mam ósmy poziom. No nie.
Koniec sojuszu.
<laughs> A ja miałem chłopie serduszko, zobaczysz na nagraniu.
Ej. Za tobą.
Bacie pojebało. Kurwa. No. Zdrajco jebany.
No. I to bardzo.
O kurde.
Słyszę gościa, jakie mięso.
Ja się zabiłem swoją bombą. Kurwa. Będzie dużo. Gościu ma kill aurę, widać to.
Jakaś krowa mnie zabiła.
Ej, tu... Jest. Co to było? Ja pierdolę. Ale będzie pi.
Dlatego się od ciebie oddaliłem.
Ale będzie pików dużo.
No.
Ło! Dwunasty poziom już mam. To my, oni... One. Dobra ludzie, ja kupię jakąś broń i się widzimy po... Teraz idziemy na arenkę.
Ja to jest Marko. Czemu ja cię bić nie mogę? Haki masz.
Wiesz, że tutaj nie, nie ma wiecznych broni? Zginiesz, to znikają.
To jest właśnie głupio.
Idę do kościoła.
Teraz? A nie, w grze!
No nie, chodzi o to, że...
W grze!
No.
Mi się wydaje, że będzie z tej gry seria, z tej gierki, bo to jest według mnie dosyć niezłe. O, tu się nie strzela.
No i mnie zabili.
Gram z ludźmi, którzy mają kill aurę, więc...
Nie.
Gościa! Jest, zabił cię gościu. A ja, je... nie, jeszcze go nie zabiłem. Zabiłem go, jest! Kurwa! Kurwa! Mać! Kurde, jak, ale ona słaba była. Jesteś w ogóle? E.
Cały czas. Idę cię zabić. Lepiej się nie bój.
Bombę sobie może w dupę wsadzi gościu. Jolo. No ty co już pokazujesz? Pff. Ej, ja go już walnąłem ostatni raz i już chciałem mu soja pokazać.
Pół serduszka. W tym samym czasie się z gościem zabiłem. Elo.
Jolo to mój ziomek. Jolo walisz molo.
Zabiłem ciebie i tego gościa.
<laughs> Jakie rymy. Jolo walisz molo.
Je, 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 je.
Gej. Kurwa, tam też ma tam kurwa nic nie pomaga.
Ale będzie pi.
Kurwa od chuja.
User was moved to your channel.
Jesteś?
Elo ludzie.
Siema, my nagrywamy.
No właśnie.
Dobra ludzie, witam was po cięciu, bo był nies-, nies-, niezapowiedziany gość był, więc...
A ty jeszcze nagrywasz, czy kończysz już?
O, siema, laska.
Błagam cię, ty chcesz mnie zabić. No ty chcesz mnie zabić.
<laughs> Dednął cię gościu.
A ty mnie zabiłeś? No nie.
A ty mnie zabiłeś? No nie.
No tak.
Muszę się naryć. Ej, fajna gierka, mi się podoba.
Jej, zabiłem gościa.
Ale zaraz będziemy kończyć nagrywanie.
No, ja już mam sto siedemdziesiąty pierwszy level, niedługo jest dwusetny.
Ale ja gościa sklepałem teraz, pod koniec. Więc kurwa będzie zajebiście. Na necie się to ukaże dzisiaj może.
Idę kupić sobie pieniążki.
Co ty idziesz kupić? Idziesz kupić pieniążki, okej. Dobra ludzie. Dobra, my zakończymy już ten odcinek. Dzisiaj z wami był Polski Kasper i El Trasso.
Jakie tasto?
El, El Trasto.
Napiszę na czacie i masz do-, dobrze przeczytać nick, bo jak nie, to cię zabiję w tej minigame. W tym minigames.
Powie, dobra, ze mną był... Powiedz.
Ernesto?
Arnasto. Narka!